Do nakręcenia tego filmu zaprosiła mnie marka Durex, która chce trafić do wieloletnich związków z przekazem, że więź seksualna jest ważna i że warto wykorzystać niektóre momenty w związku, by nadać im iskry. A ja opowiem Wam z pomocą psychologicznych i seksuologicznych publikacji, jak można tę iskrę podtrzymać lub wywołać. I dodam, że w moim filmie ani razu nie usłyszycie słowa pornografia, erotyczna bielizna, kajdanki, tabletki na potencję, hotel w Paryżu z łóżkiem usłanym różami, czy kolacja z owoców morza o wartości kilkuset złotych. Nic z tych rzeczy. Wiecie, że mam znajomych, którzy od lat mają ustanowiony czwartek jako dzień, w którym umawiają się na miłosne tête-à-tête, czyli uprawiają seks. Są małżeństwem z ponad 10-letnim stażem. W pierwszej chwili wydawało mi się to dziwne. Przecież seks musi być spontaniczny, wypływać z potrzeby chwili. Jak można go planować, myślałam. Tymczasem to, na co wskazują psycholodzy i seksuolodzy, to fakt, iż warto zdemistyfikować wielki mit o spontaniczności, czyli pożądaniu, które dopada nas nagle przy zmywarce, czy wkładaniu prania do pralki, czy gotowaniu zupy. Tak, jasne, w pierwszym roku trwania związku, kiedy wszystko załatwiają za nas hormony, jesteśmy pod wpływem erotycznego oszołomienia, tak się dzieje. Potem jednak trzeba się trochę o to postarać i wyłapywać z momentów iskry, albo się na te iskry, tak jak moi znajomi, umówić. Dziś wiem, że sposób moich znajomych jest bardzo sensowny, bo to postawienie sprawy jasno. Więź seksualna jest ważnym elementem związku i warto o nią dbać. Większość z nas, będąc w związku, z rozrzewnieniem wspomina pierwsze miesiące, kiedy to byliśmy w stanie nieustannej euforii, zakochania, rozanielenia, z motylami w brzuchu, kiedy to wystarczył jeden dotyk, a przebiegały nas miłosne dreszcze. I potem nagle bach, to się kończy, a my pytamy, co się stało z naszą miłością, w którym momencie popełniliśmy błąd. Tymczasem nikt nie zawinił, taka jest natura i chemia naszego organizmu. Zakochanie kończy się w każdym związku i trwa zwykle maksymalnie rok, dwa. Opisana we wstępie pierwsza faza miłości, nazwana przez psycholożkę społeczną Elaine Hatfield fazą passionate, zwana też miłością namiętną, porównywana jest do narkotycznego haju, bo w głównej mierze opiera się na bardzo intensywnie wydzielanych przez nasz organizm hormonach miłości. Fenyloetyloaminie, dopaminie, serotoninie, noradrenalinie, które potem zaczynają się wydzielać coraz słabiej i słabiej, a związek przechodzi do fazy companionate, zwanej też miłością przyjacielską, opartą na intymności i zaangażowaniu. Jesteśmy towarzyszami życia, rozumiemy się, lubimy spędzać ze sobą czas i po prostu razem żyć. Oczywiście o tę relację również trzeba zadbać, żeby nie zamieniła się w relację typu niczym brat i siostra. Bogdan Wojciszke w książce Kochaj wystarczająco dobrze przekonuje, Że w dobrym związku seks jest ważnym elementem relacji, bo natura tak nas skonstruowała, że seks to sposób na podtrzymanie więzi i że rezygnacja z niego przyczynia się do śmierci relacji. Ale właśnie w tym momencie, w tej fazie miłości dość często pojawia się pewien problem, <laughs> mianowicie słabnąca ochota na seks. I nad intensywnością tego, co kiedyś załatwiały za nas hormony, musimy popracować sami. Wiecie, co jest jednym z elementów zabijających pożądanie w związku? Bycie papuszkami nierozłączkami, robienie wszystkiego razem, zwierzanie się sobie ze wszystkiego, traktowanie się jak bratnich dusz. Właśnie, bratnich. Rozumiecie? Sióstr i braci nie łączy więź seksualna, a jedynie miłość, przywiązanie, czułość, która nigdy nie przeradza się w nic więcej. Jak mówi profesor De Barbaro w tej samej wspomnianej książce Kochaj wystarczająco dobrze, bo to cykl rozmów z psychoterapeutami i seksuologami, warto mieć w związku tajemnice, w znaczeniu swoje sprawy, myśli. Zbytnia bliskość i fuzja, bycie super, hiper przyjacielami, powiernikami wszelkich sekretów zabija pożądanie. Seks lubi oddzielność i indywidualność. Słowem, żeby chcieć się złączyć razem, na przykład podczas miłosnego uniesienia, trzeba na co dzień być osobnym człowiekiem, odrębną osobą. Musimy być osobni i niezależni, żeby za sobą zatęsknić, żeby chcieć się znów połączyć. Gdy się jest odrębnym, niezależnym człowiekiem, złapanie się za rękę czy kolano podczas oglądania wspólnego serialu staje się niczym iskra, bo nie jest codziennością. Ester Parell, psychoterapeutka, autorka m.in. inteligencji erotycznej, pytała najróżniejszych ludzi zróżnicowanych pod względem narodowości, kraju zamieszkania, wieku, płci, co sprawia, że pożądają swojego partnera. Dominowały trzy odpowiedzi, które są bardzo ze sobą powiązane. Po pierwsze, była to właśnie fizyczna i emocjonalna niedostępność, czyli sytuacja, w której możemy się od partnera zdystansować, oddalić i spojrzeć na niego jak na odrębną jednostkę, inną od nas. Bo owszem, kiedy jesteśmy w tej pierwszej fazie związku, czyli passionate, wtedy rzeczywiście jesteśmy jakby jednością, zlewamy się i rozłączeni, cierpimy z tęsknoty, chcąc ponownie złączyć się. To zresztą przypomina ten pierwszy rok z życia naszej symbiozy z matką lub innym ważnym opiekunem, w którego ramionach ciągle chcemy pozostawać i odczuwamy dyskomfort, gdy nas opuszcza. W pewnym momencie jednak, zarówno w życiu małego dziecka, jak i związku, nadchodzi czas, by się zacząć usamodzielniać i żyć swoim życiem. Jak opowiada Ester Parell, tym, co podtrzymuje pożądanie, jest pewnego rodzaju przygoda, nowość, tajemnica, zaskoczenie. To, że dajemy sobie prawo do posiadania własnej przestrzeni, takiej tylko dla siebie.
Tak by za partnerem zatęsknić. Niekoniecznie spędzać ze sobą każdą wolną chwilę, niekoniecznie robić absolutnie wszystko razem, mieć też swoje dwa odrębne światy. I moment, w którym nasze światy spotykają się na przykład przy kolacji, niekoniecznie w restauracji, wystarczy w domu, ale wyjątkowo, na przykład ze świeczką lub wspólną kąpielą lub odprężającym masażem, staje się ekscytujący i intensywniej przeżywany. Drugim czynnikiem sprawiającym, że pragnie się partnera, o czym opowiadali Ester Perel rozmówcy, było obserwowanie go pochłoniętego swoją pasją, w tak zwanym swoim żywiole. Mogły to być rozmaite sytuacje, fotografowanie, granie muzyki, pisanie scenariusza, pasjonowanie się realizowanym projektem, majsterkowanie, ale też brylowanie na imprezie, bycie duszą towarzystwa, słowem obserwowanie partnera pochłoniętego czymś nie nami. Tak pochłoniętego, że wręcz nieobecnego, wyraźnie od nas oddzielonego, a przez to tajemniczego, niedostępnego, nieuchwytnego. Jeżeli taka sytuacja zamiast pożądania budzi w nas złość, zazdrość, zawiść, że partner zamiast skupiać się na nas, skupia się na świecie, to powinniśmy przyjrzeć się sobie. Dlaczego tak bardzo denerwuje nas, że ma swoje sprawy, swój świat, w którym nie ma miejsca dla nas? Trzecia sytuacja, na którą wskazywali rozmówcy Perel, mówiła o tym, że pożądamy, kiedy jesteśmy zaskoczeni, kiedy się razem śmiejemy, kiedy robimy coś nowego. Nie musi tu chodzić jednak o rewolucyjną zmianę w stylu bycia w nowym kraju, hotelu, restauracji, ale atmosfery, spojrzenia na człowieka, wyjściu z kontekstu, codziennej roli, spojrzeniu na człowieka, z którym jesteśmy inaczej niż jak na rodzica, partnera, przyjaciela, lecz na kochanka. Jak powiedział Proust, tajemniczość nie dotyczy podróżowania do nowych miejsc, lecz patrzenia nowymi oczami. Postarajmy się czasem oderwać od tych na co dzień wypełnianych ról matek, ojców, rodziców, partnerów życiowych, z którymi współdzielimy obowiązki domowe, współżywicieli rodziny i spójrzmy tak, jak patrzyliśmy na siebie w pierwszej tej pasjonującej fazie związku. Do tego też zachęca Durex, któremu bardzo dziękuję za zachęcenie mnie do zajęcia się tym tematem. Piszcie o swoich przemyśleniach, doświadczeniach, komentujcie, nie żałujcie łapek w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia wkrótce. Pa!